Jeżeli chodzi o spotkanie z Widzewem, nie ma co ukrywać, jest ono bardzo ważne, chociaż z drugiej strony mamy początek rozgrywek, to dopiero tak naprawdę bodajże czwarta kolejka, także nie ma co panikować. Oczywiście nie udało nam się wygrać meczu z Odrą Opole i to skomplikowało naszą sytuację, że spadają takie nastroje, a nie inne, natomiast wiem, że idziemy w dobrym kierunku, tylko ewidentnie potrzeba nam po prostu czasu i wygranego meczu na przełamanie.
Teraz kilka pytań od dziennikarzy. Czy trener Adam Majewski ma przygotowane inne ustawienie zespołu niż dotychczas stosowane? Jeżeli tak, to dlaczego go nie wprowadza w życie, nawet w sytuacji, gdy dotąd stosowane nie sprawdza się?
Tak, oczywiście mam przygotowane różne warianty, natomiast wcale nie uważam, że to ustawienie się nasze nie sprawdza i wręcz przeciwnie, myślę, że w kilku spotkaniach, które graliśmy do tej pory, się sprawdza, tak samo jak w poprzednim sezonie. Po prostu brakuje nam kropki nad i. Nie uzyskaliśmy bramki, nie wygraliśmy spotkania i dlatego nie dziwię się, że pewne osoby mogą tak to odbierać, natomiast my idziemy, tak jak powiedziałem wcześniej, w dobrym kierunku, potrzeba nam czasu, stabilności, wzmocnień też przede wszystkim, a potem wszystko wróci do normy.
Tak słabego początku w pierwszej lidze Stomil nie miał jeszcze nigdy. Nie boi się trener, że może zapłacić za to posadą? Wiadomo nie od dziś, że łatwiej wymienić trenera niż piłkarzy, a w zasadzie pozyskać konkretne wzmocnienia.
Normalna sprawa, że jeżeli nie ma wyniku, to w pierwszej kolejności odpowiedzialność za to ponosi trener, także tego się akurat w ogóle nie boję, wręcz przeciwnie. Miałem świadomość, przychodząc do Stomilu Olsztyn, jaki to jest zespół, jaka panuje sytuacja, ale też wszyscy dookoła muszą mieć tego świadomość, jakie posiadamy realne możliwości zawodników, doświadczenie zawodników, jakość. Także tutaj nie boję się odpowiedzialności, oczywiście odpowiadam za to i to jest normalna sprawa.
Kolejne pytanie. Jak porównałby trener kadry, którymi obecnie dysponują Stomil i Widzew?
No cóż, no myślę, że tutaj Ameryki nie odkryję, tak? Nasza kadra jest troszeczkę węższa. Widzew Łódź posiada zupełnie inne możliwości, posiada wielu zawodników, myślę, że po dwóch, a może nawet i po trzech na poszczególne pozycje. Natomiast my nie. Na papierze na pewno Widzew wygląda zdecydowanie lepiej, na szczęście wszystko zweryfikuje boisko.
Jakub Brnak ma szansę na występ w większym wymiarze czasu. Jak trener oceni występ tego piłkarza w meczu ostatnim?
Zobaczymy, jak się spotkanie z Widzewem ułoży. Nie będę tutaj gwarantował, czy Kuba zagra w większym wymiarze czasowym, mniejszym, czy w ogóle. Zobaczymy, na pewno jest to bardzo młody zawodnik, który wszedł w spotkaniu z Odrą Opole. Zaprezentował się bardzo pozytywnie, doszedł do jednego uderzenia, także tutaj patrząc na jego wiek i doświadczenie, można powiedzieć, że jego debiut był bardzo pozytywny.
Jak wygląda sytuacja zdrowotna? Kto pojedzie do Łodzi na mecz z Widzewem, a czyj występ jest niepewny?
Mamy kilku zawodników, pewne grono, które od jakiegoś czasu ma urazy typowo mechaniczne, dlatego to 4-5 zawodników, którzy z nami na mecz nie pojadą i to trochę komplikuje naszą sytuację, jeżeli chodzi po prostu o zmiany w trakcie spotkania, ale mam nadzieję, że już niedługo niektórzy z nich do nas potem dołączą.
Jak zespół radzi sobie z presją? Młodzi piłkarze poradzą sobie z występem na Widzewie, gdzie zawsze panuje gorąca atmosfera.
Tak, zgadza się, na Widzewie panuje bardzo gorąca piłkarska atmosfera i mam nadzieję, że nasi młodzi zawodnicy, bo nie ukrywajmy, nasza drużyna jest jedną z najmłodszych w pierwszej lidze, zareagują pozytywnie i dodatkowo się zmobilizują przy takiej atmosferze, zaprezentują swoje umiejętności i będzie to dla nich kolejne cenne doświadczenie.